Risen.
Siemanko, witam wszystkich w 48. części Let's Play Risen 3 Władcy Tytanów. Przypominam, że ostatnio eksplorujemy cytadelę, siedzibę łowców cieni. Tak? Łowców cieni? Kurde, zawsze zapominam, jak oni się nazywają. Czy wojownicy? Nie, łowcy cieni, chyba tak, mam nadzieję, że tak. I ostatnio rozmawialiśmy z Eldrickiem i on nas bardziej wtajemniczył, o co tu tak naprawdę chodzi. Ale jeszcze nie należymy do tej gildii. A szkoda, szkoda. O, coś tam musimy pomóc im, tak? Żeby do niej należeć. Coś takiego. Dobra, jesteśmy na pierwszym piętrze. Parter mamy za sobą. Tu jest pierwsze pięterko. To tutaj stoi? Burk.
C. Burke. C.
No, spoko.
What? Burke. Burke. Okay, you're Burke. C. Burke. C.
A.
What the fuck you on about? Burke.
Oj.
Burke. Oh, fuck me. Something seriously wrong with him.
<laughs> Chyba tak.
Burke.
Oj, chyba tak, chyba tak. Powiedz mi, pogniewasz się, jak ja sobie tutaj wejdę? Nie, no to zajebiście. Ja sobie to wszystko pozbieram. Po co ma tak leżeć, nie? A przy okazji zajebiście by było, jakbym znalazł tutaj ten kamień, kurwa, nie stołek, nie stołek! Kamień do teleportu, to by było kozacko. Tutaj jakieś ubranie. Starożytna wiedza, no proszę, proszę, trochę złota. Złoty kielich, a ten pistolecik, co znalazłem? Nie, badziewie.
Dobra. Okej, w ogóle to cała... Nie no, to wieża... Ciężko to nazwać, to taka bardziej cytadela, nie? Fajnie to wszystko wygląda. Tu mamy następną osobę.
How many times have I told you bastards not to run through my hut?
Spokojnie, o co chodzi?
What's your problem?
Leave me alone. Everyone here has a problem with me. It all started when I found this place to sleep. Don't sleep among the supplies, they said. But none of the vagrants told me what would happen if I did. When I returned from a hunt a few days ago, a second door had appeared.
Bez kitu.
I can't begin to tell you how much I bloody hate those pigs.
Ej.
Now everyone's walking through my hut. Every bugger under the sun.
Czy wam ta sytuacja się w ogóle nie kojarzy? Dla mnie to jest prawie identyczna sytuacja jak z Gothica.
You're not thinking of stealing anything here, are you?
Tam też był gościu, który zrobił sobie chatkę na środku drogi w obozie. I jak wrócił z kopalni, miał drugie drzwi. To już rozpoznałem to po pierwszym tekście. Nie wiem, czy nie był identyczny jak z Gothica. To znaczy, identyczny może nie, ale w 90% podobny, naprawdę. Sytuacja jest, no, prawie taka sama jak w Gothicu. O, bez jaj. Widzę, że tutaj twórcy puszczają oczko dla starych fanów. I bardzo dobrze.
Just leave me alone.
I bardzo dobrze.
I'll show you, you thieving bastard.
O. Ohoho, nie, nie, nie. To jak się denerwujesz, to ja cię tu nie będę okradał. A szkoda.
Don't even think about it. I'll be all over you the moment you do.
I better not let you out of my sight.
Co ty, Wilson, tutaj robisz? Opanuj się, Wilson.
Scrap! I don't want to see your sort anymore.
Serio? No, tak bardzo tego pilnujecie. To ja tu sobie wieczorkiem chyba przyjdę, co? Chyba tak. <clears throat>
I don't believe it.
Chyba tak. Chyba sobie wieczorkiem przyjdziemy. No proszę, dawno koszmaru nie mieliśmy. Uuu, kogo my tam... Zaraz, zaraz, zaraz. Ten grubasek. Kim ty jesteś? Garcia.
Hey, you! Stay there. Have you seen my golden brooch?
No, not that I know of.
Nie.
Damn! I was sure that it's here somewhere. Wait a minute. You stole it, didn't you? Give it back before I flay you alive.
I haven't got your damn brooch.
You're lying, I can see it in your face. I know idiots like you. You can't turn away from idiots like you.
Z pewnością.
Get out of my way. I have to get out of here as quickly as possible.
Wait.
Ta.
Fool. Do you think I'm blind?
Śpij do północy.
Oh, there was something there.
Cicho, morda w kubeł. Jak mamy ważne zadanie do zrobienia. Okej. Niech on sobie smacznie tutaj śpi. A my sobie przeszukamy jego chatę. Ale ta scena, no kurde, bo jak wyjęta z Gothica, no coś pięknego. Jezu, takie badziewie. No może oprócz tego rumu, reszta to shit. Mięso, surowa ryba. Kurde, ciemno tu jak... Kolejna ta już dobrze zabezpieczona. Chyba tutaj coś musi być do cholery cennego, co? No okej. Pani bimber, złoto, rubin, no tutaj już trochę lepiej. Okej. Laleczka voodoo, srebrny kielich, dzban. O, nawet fajne fanty, nie powiem. I tu widzę jakieś złote popiersie, tak? No, będzie co sprzedawać, tak, tu już mi się opłacało lustereczko. Popiersie. Kowalski młot, luneta. Pełno tutaj kowalskich młotów zauważyłem. A tam się nie możemy dostać. Tutaj żadnego przejścia nie ma, co? A jest jeszcze miotełka do zabrania. Jak wszystko, to wszystko, co? Juma nie śpi, dokładnie. Okej, ale teraz przydałoby się stąd wycofać.
Może raczej po cichu stąd wyjdziemy, co? Nie szukam problemów. A.
Keep your fingers to yourself, understand?
Ojej. Ojej, przegapiłem świecznik. Fuck this shit. A gdzie jest Edward? Co on? Nie chcę nikogo martwić, ale Edward się zgubił.
Fool.
Dobra, ale znajdzie się na pewno.
Do you think I'm blind?
Spoko, spoko, nie marudźcie tam. Prześpię się tylko do rana. Okej.
Don't even think about it. I'll notice immediately if you nick something.
Kurde, to jest sakwa ze złotem. O, shit. Fajna sprawa. Edward! O, tutaj możemy przejść. Chodź tu, chodź tu, proszę cię. Dobra. Ja bym jeszcze sobie tą sakwę z przyjemnością pożyczył.
I can feel the cowardice melting away.
Tak. Okej, dobra, no to mamy zbadane. Ciekawe, jak tam się można dostać i czy tam coś jest ciekawego, czy nie bardzo. No nie, przecież tam możemy wejść od tamtej strony. No tak. Zaraz to zbadamy, zanim pójdziemy dalej na górę. Zaraz to sobie zbadamy. Tędy, no dokładnie, to by się zgadzało. Okej. No pięknie. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj miotełkę pod lucik. Jakiś srebrny kielich i dzbanek, spoko. Świecznik. Dzbanek, łyżka, nóż, młotek. A, drogocenne pudełeczko, spoko, nóż. Okej. No nie powiem, było kilka fajnych rzeczy. Dobra, ale to na tyle. Aha, czyli możemy iść dalej. Ale na... Ojej. To nawet dobrze, że może tędy nie pójdziemy na górę, bo i tak chciałem iść od tamtej strony. To nawet dobrze. Gdzie? Tutaj, okej. <laughs> Przez chwilę się zgubiłem. Dobra, teraz idziemy na piętro numer 2. No zajebista ta cytadela, naprawdę. Naprawdę. O, to będzie sam czubeczek.
Tu będzie sam czubeczek. Ciekaw jestem, co my tutaj znajdziemy. A co w ogóle jest tam dalej, co? Na mapce nie ma nic ciekawego. A czy tutaj coś na czubku będzie, czy nie bardzo? Chyba nie bardzo, co? A szkoda, kurde, szkoda. Myślałem, że coś tutaj więcej będzie. Tutaj są to zawalone schody, co? Dokładnie. A tutaj nic więcej nie ma. Okej, czyli to mamy z bani, dobra. Czyli tą całą cytadelę już mamy obczajoną, ale jak kamienia do teleportu nie było, tak nie było. No i to jest jednak problem. To jest jednak problem. To jest jednak problem, który mnie martwi. No ale dobra, wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd i polecimy tu w prawo i na ten cmentarzyk przydałoby się zahaczyć. Bo jeszcze zdążymy nawet. A, okej, dobra. Nie, nie, tak, z ciekawości. O nie. O, a ty?
What do
Brakująca miecz.
I'm not good enough yet.
Aha, spoko, dobra, tak myślałem. Tak myślałem, dobra. No i to kamyczka dalej nie zdobyłem, co? Dokładnie. Aj, no niestety, jeszcze go nie mamy, no ale to jest pewnie kwestia czasu. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, ojej. Oj, dziwne, nie zebrałem tego wcześniej. To akurat dziwne. Zanim polecimy tam na tą wioskę, warto sprawdzić, co tutaj jest. A, proszę, zawsze trochę punktów chwały wpadnie. I przetestujemy przy okazji mieczyk.
There's no end to these foul creatures.
No, rusz się, stary, bo cię zabiję. O. Tak jak myślałem, mieczyk sprawdza się zajebiście.
Stupid crawling insects.
Tak jest, głupie insekty, zgadzam się z tobą w 100%.
Hate insects.
O, stary.
Huh, that was brutal.
Ale nie, naprawdę, mieczyk jest dużo, dużo lepszy od tego, co mieliśmy ostatnio. I to od razu widać, naprawdę, i czuć przede wszystkim, że <clears throat> on już potrafi przypieprzyć.
There's no end to these foul creatures.
O. Proszę, proszę, tu mamy grubszą zwierzynę, co? Okej. Dobra, ja może się zajmę tym małym gównem. Okej.
At last.
Dobra, zajebiście.
Wait here.
Nie, kurwa mać. A, to są wojownicy mroku, fuck. A no właśnie, trzeba mu o tym powiedzieć.
The Dark Warrior Drake gave me your great uncle's treasure map.
Ha, widzicie? Przez pomyłkę się dowiedziałem.
Is that it? That's not possible. What would the great Randolph von Dreedle want with a treasure map?
A ja wiem.
Well, maybe he didn't trust his own people and decided to bury his possessions somewhere.
Być może.
That's not like him. That sounds more like a...
We'll see once we found the treasure. Or do you have a better idea?
We haven't got anything else to go on. Let's look for it.
No, też tak myślę. Okej, dobra, ruszajmy. No i widzicie, przez pomyłkę dowiedziałem się, że jest taka opcja, no proszę. Ej, dobra, widzę, że tu mam trochę złota. <clears throat> Bardzo dobrze. Złoto mi się przyda w każdej ilości. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie. Dobra, no i mówiłem, że się opłacało przyjść. Punkty chwały zawsze spoko. I sporo rzeczy pod lucik też na pewno znaleźliśmy z tych zwierząt. Z tych insektów dokładniej mówiąc. To jest, tutaj nic nie ma. A, tutaj mamy te. O, termity śmieszne. Edward? Edward, kurwa, gdzie ty jesteś? Edward? Edward! Ja pierdolę, Edward. Drugi raz mnie zostawiasz.
I wouldn't want to be in issues right now.
Że co? To ja ciebie nie będę zabijał? Wcielenie burka bez kitu. Ej, no to zaraz to idziemy pogadać, stój.
At last, a human. You must help me.
Help you? Haven't I turned up a little late for that?
No.
Enough with the smart talk. This is a serious matter. I'm Burke, one of the demon hunters.
Łowca demonów, nie łowcy cieni.
Unfortunately, something went a bit wrong during my last experiment.
I can see that.
Fuck.
Yes, but all is not yet lost. I can reverse the transformation that caused this.
Tell me about your experiment.
Co to za eksperyment, stary?
One question bothered me ever since I joined the Demon Hunters.
Co wy odpieprzacie?
What if mankind no longer needed to fear death? Without that fear, we'd be warriors who'd outmatch any enemy. So, I tried to discover a way to raise the dead.
Looks like you succeeded.
What? You think this is what I was aiming for? I want my body back. If only I'd never touched that magic.
No nie dziwię ci się.
It certainly was not my idea to end up with my spirit in these old bones.
No.
It seems you could do with some help.
Well spotted. Returning to the Citadel in this state is not a good idea. My brothers in arms would immediately unsheathe their blades and attack me. Unless you accompany me and make sure that nobody gets up to any mischief.
Okej, no to wszystko?
That's all.
Well, there's still a little detail.
Ha, ciekawe, jaki?
I need a magic formula to get my spirit back into my body. But if I'm not mistaken, my counterpart no longer has it. We need to ask around in the Citadel to find who has taken it.
I'll take you to the Citadel.
Okej.
Good. I thought I was going to rot here forever. You just lead the way. I'll follow.
Spoko. No tego się nie spodziewałem, naprawdę. To mnie zaskoczyło. Okej, ale pytanie, czy mamy coś tutaj jeszcze ciekawego? Oprócz surowej ryby i łódeczki to chyba nic. A tak z ciekawości. No właśnie, czy możemy... Nie, to kiedy indziej. Na razie chodźmy, odprowadzimy tego typka. Ale warto by się zainteresować tą łódeczką, co? Edward, a ty co tutaj robisz do cholery? Rusz tą dupę, co? Edward?
Come.
All right.
A, bo ty masz... No rzeczywiście, fuck. A no to sorry bardzo, zapomniałem, że ty byłeś na wstrzymaniu. A to moja wina, sorki. O kurde, tam flaga powiewa, ha? Ciekawe.
No tylko teraz nie wydurniajcie się, chłopcy, i nie rzućcie się na nas z bronią, co? Bo to nie byłoby zbyt mądre. Łowcy demonów, muszę zapamiętać to, inaczej też zwani mrocznymi wojownikami. Pewnie Drake coś zagada, co? Nie, znaczy Mason. Nic? A Drake? Eldrick? Eldrick coś będzie wiedział, czy nie bardzo? No właśnie.
What do you know about Burke?
He's one of our new arrivals.
Ha.
So?
Well, you should talk to Drake. I don't have time to deal with...
Aha, okej. No to chodźmy do Drake'a. Całe szczęście, że jest tutaj obok.
Burke is looking for his magic formula.
What? But he can barely stand straight. How can he be able to look for something? And before he does anything else stupid, you should bring him to me. Then we can talk about this magic formula.
About the magic formula.
By Geiger, I've been wondering why a skeleton's been following you, but now it's speaking.
No proszę.
Get rid of it.
No.
That's not a skeleton.
Do you think I was born yesterday? Of course it's a skeleton.
It's not what it looks like.
So?
Burke fucked with magic, and this is the result.
Dokładnie, stary.
You mean that thing is Burke?
Tak.
That's right, and he needs your help.
Mhm.
Well, yeah, fine. Maybe I can help him after all.
Well, do you have the formula?
No.
No, but I sort of have an idea. I saw that Connor had a scrap of paper in his hand.
Jaki?
Maybe he has what you're looking for. But you could also try speaking to Henrik. If not, then it's all over.
Aha, okej. Na pewno tak zrobię. Tylko... Aha. Tylko powiedz mi... A gdzie oni są, co? Bo ja nie bardzo pamiętam, gdzie oni są. A może zaprowadzimy cię na górę do siebie samego? To też zawsze będzie jakiś pomysł.
Aha, nic nie zrobisz, co?
Book. Damn. Am I really that dumb? We should hurry up.
No, dokładnie. Okej, dobra, ale to chyba zostawimy sobie na następny odcinek. Bo tutaj to już nic nie zrobię.
Keep your fingers to yourself, understand?
Dobra, tak. Tutaj ich nie ma na górze, warto zapamiętać. Zapomniałem, gdzie oni są, cholera. Okej, ale na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. Oczywiście też możecie zalajkować fanpage'a. Więc trzymajcie się, cześć!